Witam wszystkich. Chciałem serdecznie namówić Państwa na stosowanie diety Linia Form. W moim przypadku miało miejsce zrzucenie 21 kg na przestrzeni 2 miesięcy i działo się to bez żadnych skutków ubocznych. Nie było poczucia głodu, jakiegoś tam bólów głowy i tak dalej, i tak dalej.
Co więcej, na każdy posiłek oczekiwałem z takim w ogóle podnieceniem trochę, bo można sobie było bardzo dużo różnych urozmaiceń robić, bo oczywiście oprócz z tych specyfików Linia Form dysponujemy całą gamą warzyw. To się dzieje w pierwszym etapie, bo etapów jest 7. W każdym bądź razie serdecznie polecam i proszę się nie bać efektu jojo, bo człowiek też się uczy wtedy innego sposobu odżywiania. Linia Form forever. O!